Usterka lokomotywy TM2 na PKP była oznaczona jako SM48. Mamy załączony bieg jałowy, mamy wyłączone sterowanie maszynami. Załączona jest ósma pozycja jazdy na nastawniku. Ostatnia. I co jakiś czas regulator obrotów przerywa, tak jakby miał przerwę w obwodzie elektrycznym. Traci zasilanie najprawdopodobniej jedna z cewek regulacyjnych. Dosyć ciekawa usterka, pojawia się to raz na jakiś czas, teraz jest o. O, lokomotywa zaczęła sama sobie podnosić i zmniejszać obroty. I pójdziemy sobie do regulatora obrotów, bo okazało się, że usterka jest bardzo prosta, aczkolwiek ciekawa. Będzie dosyć głośno, także nie będzie mnie słychać może.